No i dobra, jestem. Niestety program antywirusowy tutaj zadziałał. Wyrzucił mnie z gry. Dobra, nie przejdziemy, tak? Ale tutaj przejdziemy. No mówię, nie chcę zabijać, jeśli nie muszę. Zawsze to jest... Yy, zawsze oszczędność czasu. Ale tutaj już to niestety się nie uda. I tutaj już niestety musimy walczyć. Z jednej strony dobrze, a z drugiej strony niedobrze. Bo to spowalnia nasz, nasz marsz ku wyjściu z jaskini. Jak to nie widzę cel? Ja widzę cel. Kurde, nie to. Tego miałeś zabić. A kawia, która zniknęła, to była ta z jajkami. Wiecie, to tutaj cośmy zabili i po prostu dostaliśmy informację, że za długo było. Poza... Nikt się nią zainteresował za długo, więc zniknęła. O, wykopki się zaczęły. Zaczynają się za dziesięć minut. Ale spokojnie będziemy mieli jeszcze na to czas, nie? A każdy może wziąć udział. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, jeszcze tylko tutaj tego szamana.
No. I właśnie ta magiczna kawia, jak za długo przebywa, e, nikt się nią nie interesuje, to, e, to e, ona ucieka, nie? Czekajcie sobie tylko tutaj. Hmm, to tak, to, to, bo tutaj się rozstroiło. E, tutaj kamyki i strzały. Dobra, i jeszcze y, tutaj to mamy. To damy tu, to damy tu, to damy tu. Antidotum damy tu. E, przywrócenie życia i kwitnące życie damy tu i odrodzenie damy tu. O. Czy coś jeszcze miałem? Chyba nie, chyba wszystko. Dobra. A, dysk naszego, naszego konia, Romaka. Dobra. I myślę, że sobie tutaj już dyskiem po, polecimy, nie? I wtedy będzie szybciej. E, Kajaza musi umrzeć. Mądrość, wytrzymałość, zręczność, mądrość. Dobra, i odzyskanie sił, proszę bardzo. Błogosławieństwo, bo nowy, nowy level. Cyk. Dobra. I lecimy na drugą stronę. No, ale lecimy. Nie wiem, czemu się zatrzymuje. I tutaj ja poproszę... Hmm. Miecz, łuk, sztylet. Dobra, laska niech będzie. Bo laska nam się przyda. Dobra. Wszystko, wszystko. Wszystkie misje, wszystkie misje. Zostały tylko te zielone wykrzykniki, ale to są misje dzienne. I lecimy teraz do Varanas i e, tam się, tam sobie wybierzemy drugą, drugą, e, że tak powiem, klasę. A tymczasem, jak się podobało, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy na Was czeka. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!